Kiedy zdradzający partner mówi: przeprosiłem, po prostu zapomnij o tym i żyjmy dalej. Bardzo często, gdy partnerzy po zdradzie decydują się zostać razem, osoba zdradzana słyszy od zdradzającego partnera oskarżenia, że ciągle rozpamiętuje tę sytuację, wraca do niej, a powinna po prostu zapomnieć, wybaczyć i skupić się na dniu dzisiejszym. Ten zdradzający partner wpędza on osobę zdradzoną w poczucie winy i nakłada na nią taki ciężar, że wszystko teraz jest po jej stronie. Ja przeprosiłem, teraz ty musisz zapomnieć i odpuścić. I takie zachowanie świadczy o tym, że nie rozumie on w ogóle, jak działa mózg oraz nie rozumie ciężaru traumy, jaką zdrada wywołała u zdradzanej partnerki albo partnera. I dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak trudno jest zapomnieć o tym, że zdradził cię partner? I dlaczego tak trudno jest wybaczyć i zapomnieć? Bo mózg człowieka jest zaprojektowany w taki sposób, żeby zapamiętywać, a nie zapominać. Mózg jest olbrzymim magazynem informacji i kiedy przytrafia ci się coś, co jest trudne i bolesne, twój mózg ma za zadanie zapamiętać to. Pomyśl o ludziach pierwotnych. To, co utrzymywało ich przy życiu i gwarantowało bezpieczeństwo, to właśnie bycie ostrożnym, nawet przesadnie ostrożnym, szukanie i wyłapywanie zagrożeń, a także zapamiętywanie, gdzie to zagrożenie się pojawiało. Tak, żebym następnym razem nie wpadł na tego samego tygrysa i nie był przez niego zjedzony. Mózg ma to zapamiętać. Ma zapamiętać wszystko, co zagraża bezpieczeństwu. I wszystko, co przeżyłeś, co spowodowało ból, poczucie zagrożenia, utratę bezpieczeństwa, ma być zapamiętane przez mózg na przyszłość. I twój mózg zwraca uwagę na sytuacje bolesne, bo chce, żebyś ty zwrócił na nie uwagę i poradził sobie z nimi, zanim ruszysz do przodu. Żebyś na przyszłość nie musiał być podejrzliwy, żebyś odbudował zaufanie i żebyś w kolejnych krokach mógł skupić się już na budowaniu życia, na celach i na marzeniach. Mózg jest zaprojektowany, żeby pamiętać i w tym nie ma nic złego. Tak działa i to jest okej.